Nie masz energii? Czujesz, że świat cię przygniata, że każdy dzień to walka z samym sobą, a siły po prostu zniknęły. To moment, w którym wielu mężczyzn zatrzymuje się, myśląc, że to już koniec, że nie ma już nic, co mogłoby ich pobudzić do działania. Ale chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. To nie koniec, to początek nowej drogi. Drogi, na której energia nie spadnie na ciebie z nieba, nie pojawi się sama z siebie. Energia przychodzi wtedy, gdy zaczniesz działać. Nie czekaj na nią, nie pozwól, byś utknął w miejscu, bo czekanie zabiera ci czas i niszczy twoje marzenia. Zacznij działać, a energia przyjdzie. Wielu mężczyzn utożsamia energię z czymś, co trzeba mieć od razu, na już. Często mówią, gdy będę miał siłę, zacznę coś robić, jak się wyśpię, to zacznę działać, albo jak będę miał motywację, wtedy coś zmienię. Ale prawda jest taka, że energia to efekt działania, a nie warunek, który musi być spełniony przed nim. To jak z mięśniami, nie zbudujesz ich, siedząc na kanapie i czekając, aż same się pojawią. Trzeba zacząć ćwiczyć, nawet gdy nie masz na to ochoty, a siła z czasem się pojawi. Zacznij działać, nawet jeśli czujesz się zmęczony. Każdy ruch to iskra, która zapala w tobie ogień. Może to będzie krótki spacer, może chwila rozciągania, a może po prostu wstaniesz i zrobisz coś prostego, co da ci poczucie, że robisz krok do przodu. Ta iskra uruchamia lawinę procesów w twoim ciele i umyśle, które przełożą się na przypływ energii. Pamiętaj, że nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Nie czekaj, aż poczujesz się idealnie gotowy, idealny moment nie istnieje. Zawsze coś będzie cię powstrzymywać, jeśli zaczniesz szukać wymówek. Twoja głowa ma ogromny wpływ na to, jak się czujesz. Negatywne myśli, które nieustannie powtarzasz, zżerają twoją energię, zabierają siły i odbierają chęć do życia. Zamiast powtarzać sobie, że jesteś zmęczony, że nic się nie da zrobić, zacznij mówić, zacznę od małego kroku, zrobię coś, choćby minimalnego, każdy ruch przybliża mnie do celu. To proste zmiany w myśleniu są początkiem wielkich przemian. Twoje myśli mają moc kształtowania rzeczywistości, więc wybierz te, które cię wspierają. Nie bój się małych kroków. One mają ogromną wartość. Działanie nie musi być spektakularne, nie musi od razu zmieniać całego twojego życia. Najważniejsze, byś ruszył z miejsca. Gdy zaczynasz działać, twoje ciało i umysł przypominają sobie, co to znaczy być pełnym energii, co to znaczy mieć siłę i motywację. To proces, który wymaga cierpliwości, ale każdy krok daje ci poczucie, że jesteś panem swojego życia.
Dbaj o swoje ciało, to twój dom, twoja świątynia. Brak energii często wynika z zaniedbań, które popełniasz nieświadomie. Zła dieta, brak ruchu, niewystarczająca ilość snu, to wszystko zabiera ci energię. Zacznij wprowadzać zdrowe nawyki, nawet jeśli na początku będą drobne. Pij więcej wody, jedz warzywa, staraj się spać regularnie. Nawet te niewielkie zmiany przyczynią się do wzrostu twojej energii. Ruch jest jednym z najpotężniejszych sposobów na odzyskanie sił. Nawet jeśli nie masz ochoty, zacznij od prostych ćwiczeń, spacerów, rozciągania. Ruch pobudza krążenie, dotlenia mózg, podnosi poziom endorfin, hormonów szczęścia. Dzięki temu czujesz się lepiej, masz więcej energii i chęci do działania. Twoje ciało nie jest stworzone do siedzenia w miejscu, jest stworzone do ruchu. Zacznij dawać mu to, czego potrzebuje. Praca nad sobą to także dbanie o swój umysł i emocje. Nie ignoruj tego, co czujesz. Jeśli jesteś zmęczony psychicznie, jeśli czujesz stres, napięcie, przytłoczenie, znajdź czas na odpoczynek, rozmowę z kimś bliskim, medytację albo po prostu chwilę samotności. Dbanie o zdrowie psychiczne to podstawa, by mieć energię do działania. Nie musisz wszystkiego dźwigać sam. Szukaj wsparcia, nie bój się prosić o pomoc. Zacznij stawiać sobie cele, ale takie, które są realne i konkretne. Cele dają kierunek, motywację i sens działaniu. Nie musisz od razu planować wielkich zmian. Zacznij od małych rzeczy. Może to być codzienny spacer, zapisanie się na siłownię, nauczenie się czegoś nowego. Każdy cel, nawet najmniejszy, to krok w stronę odzyskania energii i kontroli nad swoim życiem. Pamiętaj, że upadki są częścią drogi. Nie zrażaj się, jeśli zdarzy ci się zwątpić, jeśli znowu poczujesz brak sił. To naturalne i zdarza się każdemu. Ważne jest, byś wtedy podniósł się i zaczął działać od nowa. Prawdziwa siła mężczyzny objawia się w tym, że potrafi wstać po każdym upadku i iść dalej. Nie czekaj na cud. Energia nie przyjdzie sama. Musisz ją wyzwolić w sobie, zacząć działać, a wtedy zobaczysz, że z każdym dniem będzie łatwiej. Zacznij od dziś. Zacznij teraz. Zrób pierwszy krok, nawet jeśli jest mały. Energia pojawi się wtedy, kiedy zaczniesz ją budować. Nie czekaj na nią, działaj. Nie masz energii? Zacznij działać, energia przyjdzie. Ta myśl może wydawać się prosta, może wręcz oczywista, ale kryje w sobie siłę, która może odmienić całe twoje życie. Bo w rzeczywistości to właśnie w działaniu budzi się życie. To właśnie poprzez ruch zyskujesz siłę i pewność siebie. To nie jest tylko frazes, to prawda, która potwierdza się w tysiącach historii, w doświadczeniach ludzi, którzy przeszli przez mroki zniechęcenia i znaleźli w sobie moc, by znów wstać i iść dalej. Wyobraź sobie, że jesteś w ciemnym pokoju. Czujesz się zagubiony, nie masz siły, nie wiesz, gdzie iść.
Czekasz na światło, które samo z siebie się zapali, ale ono nie nadchodzi. Możesz siedzieć w ciemności i czekać, aż nagle ktoś włączy światło za ciebie, albo możesz wstać, sięgnąć po włącznik i samemu rozświetlić drogę. To samo dotyczy energii w twoim życiu. Nikt nie poda ci jej na tacy, ale ty możesz ją sobie dać przez działanie, przez ruch, przez pierwszy krok, choćby najmniejszy. Często bywa tak, że im bardziej czujesz się wyczerpany, tym trudniej jest ci zacząć. To jak błędne koło, brak energii powoduje brak działania, a brak działania pogłębia brak energii. Dlatego właśnie trzeba przerwać ten cykl. Nie przez czekanie, aż się poprawi, ale przez aktywne ruszenie z miejsca. Pomyśl o tym, jak wiele razy czekałeś na idealny moment. A ten moment nigdy nie nadchodził, prawda? Bo idealny moment to mit. Nie istnieje. Istnieje tylko moment, który ty wybierzesz, by zacząć. To, co często powstrzymuje mężczyzn, to perfekcjonizm, oczekiwanie, że wszystko musi być idealne, że zaczną dopiero wtedy, gdy będą mieli pełną energię, pełen plan, pełną motywację. Prawda jest taka, że perfekcja nie istnieje. Doskonałość to wymówka, która pozwala ci stać w miejscu. Zamiast czekać na idealne warunki, zrób krok do przodu w warunkach, które masz teraz. To właśnie ten ruch wyzwala energię, która przyciąga kolejne kroki, kolejne siły. Nie zniechęcaj się, jeśli początkowo będzie trudno. Pamiętaj, że zmiana wymaga czasu i cierpliwości. Każdy krok w stronę działania jest sukcesem samym w sobie. Może dziś zrobisz tylko jeden, mały ruch, a jutro zrobisz dwa. Ważne, żebyś ruszył, bo energia jest kumulatywna. Ona rośnie, gdy zaczynasz ją generować. Gdy stoisz w miejscu, wygasa, kurczy się, a ty czujesz się coraz słabszy. Przypomnij sobie, ile razy w swoim życiu miałeś poczucie, że nie masz siły, ale jednak zrobiłeś krok naprzód i potem było lepiej. Może to była trudna praca, ciężki dzień, wyzwanie, które na początku wydawało się nie do pokonania. A jednak zrobiłeś to. To jest dowód na to, że masz w sobie tę moc. Masz w sobie siłę, której możesz użyć, nawet jeśli teraz wydaje się schowana, uśpiona. Pomyśl o tym, jak wielki wpływ na twój poziom energii mają codzienne wybory. To, co jesz, jak śpisz, jak się poruszasz, jak myślisz, ma wpływ na to, czy czujesz siłę, czy ją tracisz. Twoje ciało to nie maszyna, która działa sama, to system, który reaguje na to, co mu dajesz. Jeśli zaniedbujesz sen, nie dostarczasz organizmowi odpowiednich składników odżywczych, siedzisz cały dzień bez ruchu, to twoja energia będzie spadać. Ale to dobra wiadomość. Masz kontrolę nad tym, jak się czujesz. Zacznij zmieniać choćby jeden nawyk. Idź spać 30 minut wcześniej, wypij więcej wody, zjedz zdrowy posiłek, zrób krótki spacer.
To proste działania, które mogą mieć ogromny wpływ. Ważne jest też, by nie lekceważyć swojego umysłu. Zmęczenie psychiczne, stres, presja to potężne złodzieje energii. Dlatego szukaj sposobów na regenerację także w sferze mentalnej. Może to będzie medytacja, chwila ciszy, rozmowa z przyjacielem, książka, muzyka, która cię uspokaja. Znajdź to, co pozwala ci odetchnąć i odzyskać spokój. Spokój, który daje siłę do dalszego działania. Zacznij wyznaczać sobie małe cele. Nie musisz od razu zmieniać całego życia. Małe cele są jak kamienie milowe na drodze do energii. Każdego dnia możesz zrobić coś, co zbliża cię do tego, by poczuć się lepiej, silniej, bardziej żywym. Nawet jeśli to będzie tylko 5 minut ruchu albo ułożenie planu dnia. Ważne, żeby te cele były realistyczne i możliwe do wykonania. Dzięki temu unikniesz frustracji i zniechęcenia. Pamiętaj też o sile nawyków. Energia jest efektem nawyków, które powtarzasz codziennie. Jeśli wprowadzisz choć jeden pozytywny nawyk, który będzie stałym elementem twojego dnia, zauważysz, że twoja energia wzrośnie. Na początku to może być trudne, ale po kilku tygodniach ten nawyk stanie się naturalny i zacznie cię wspierać. To jest proces, który buduje trwałą siłę. Nie jesteś sam na tej drodze. Wiele mężczyzn zmaga się z brakiem energii, z poczuciem, że nie mają siły, że życie ich przytłacza. Ale właśnie w takich momentach rodzi się prawdziwa siła, kiedy mimo zmęczenia, mimo zwątpienia, decydujesz się działać. To jest moment, który definiuje, kim jesteś. Mężczyzna nie jest tym, kto nigdy nie czuje zmęczenia, ale tym, kto mimo wszystko idzie dalej. Nie czekaj na to, aż ktoś cię zmotywuje, aż ktoś powie ci, co masz robić. Weź odpowiedzialność za siebie i swoje życie. To ty jesteś kapitanem swojego statku. To ty decydujesz, gdzie płyniesz, jaką drogą podążasz. Energia to twój zasób, który możesz odnawiać i pomnażać przez swoje decyzje i działania. Zacznij od dzisiaj, od tego momentu, od pierwszego kroku. Warto też pamiętać, że energia, którą chcesz odzyskać, nie jest tylko fizycznym stanem, to także wewnętrzne nastawienie. Twoje myśli, emocje i przekonania tworzą fundament tego, jak się czujesz i co potrafisz zrobić. Jeśli ciągle powtarzasz sobie, że jesteś zmęczony, że nic ci się nie chce, że nie dasz rady, te słowa będą się spełniać. Ale jeśli zdecydujesz się mówić do siebie inaczej, z szacunkiem, wsparciem i wiarą w siebie, zmienisz swoje nastawienie, a to przełoży się na twój poziom energii. Zacznij dzień od prostych afirmacji. Zasługuję na siłę, mogę zrobić więcej niż myślę, każdy krok mnie wzmacnia. To nie są puste słowa. To małe zaklęcia, które uruchamiają w twoim mózgu pozytywne nastawienie i motywację.
Kiedy zaczynasz dzień z taką energią, nawet jeśli początkowo jest jej niewiele, stwarzasz fundament pod rozwój i wzrost. Przypomnij sobie, ile razy w swoim życiu przeszedłeś przez trudności i wyszedłeś z nich silniejszy. Każda z tych sytuacji to dowód na to, że potrafisz radzić sobie z brakiem energii i zmęczeniem. Masz w sobie zdolność do regeneracji, do odbudowy sił. To nie jest magia, to twój naturalny potencjał, który tylko czeka, byś go obudził. Nie zapominaj o sile środowiska, które cię otacza. Ludzie, z którymi przebywasz, wpływają na twój poziom energii. Otaczaj się tymi, którzy cię wspierają, którzy dodają ci siły, którzy wierzą w ciebie i motywują do działania. Jeśli ktoś ciągle zniechęca cię, krytykuje, odbiera siły, postaraj się ograniczyć kontakt z takimi osobami albo zdefiniuj granice, które ochronią twoją energię. Pomyśl też o swoich pasjach i tym, co daje ci radość. Często to właśnie one są źródłem energii, które potrafią podnieść cię z najgłębszego dołka. Może to jest sport, muzyka, sztuka, hobby, które kiedyś zaniedbałeś. Znajdź czas, by wrócić do tego, co cię naprawdę kręci. Nawet kilka minut dziennie spędzonych na czymś, co kochasz, to jak ładowanie akumulatorów. Nie bój się zmian, one są naturalną częścią życia i kluczem do odzyskania energii. Czasem to, co cię blokuje, to przyzwyczajenia, które już nie działają, to schematy myślenia, które nie wspierają cię już dłużej. Nie musisz tkwić w tym, co znane i wygodne. Zacznij eksperymentować, próbować nowych rzeczy, nowych metod działania. To może być droga do odnalezienia nowej energii, nowej siły. Energia nie przyjdzie sama. To ty musisz wyzwolić ją w sobie przez działanie. Zacznij od małego kroku, od zmiany myślenia, od prostych nawyków. To jest twoja droga do odzyskania siły i chęci do życia. Nie czekaj, aż siły spadną ci z nieba. Zacznij działać, a energia pojawi się sama. Ty jesteś tym, który decyduje, czy zostaniesz w miejscu, czy ruszysz naprzód.